Cześć wszystkim, z tej strony Adik i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałem powiedzieć o nowym update'cie, który na kanale właśnie jest, będzie obecny. Zauważycie to szczególnie po recenzjach typu Lego. Um, ogólnie chodzi o to, że już jakiś czas temu zwracaliście mi uwagę na falujący ekran, który widzicie, na ekran, który jest prześwietlony. Wszystko, um, no ogólnie wad było naprawdę bardzo dużo w telefonie, którym nagrywałem. To jest telefon, który mam już parę lat, więc e, no był z tym problem. Nawet tutaj widzicie na załączonym obrazku wszystkie te problemy <laughs> naraz, ale postanowiłem e, zrobić zmianę, zrobić pewien update, który zobaczycie właśnie teraz. A więc to jest moja jakość obecna, którą e, będziecie mieli na kanale. Zmieniłem telefon, teraz mam e, Xiaomi Redmi Note dziewięć Pro. Jakość nagrania jest bardzo ładna, no i nie ma porównania z tym starym telefonem, to jest oczywiste. Dźwięk, który obecnie słyszycie, jest nagrywany na komputerze tym mikrofonem, który był pokazywany jakiś czas temu, więc e, jakby to wszystko się będzie składało, myślę, w fajniejszy obraz i dźwięk na moim kanale. Filmy będą bardziej jakościowe. No i mam nadzieję, że wam się to spodoba. E, No i tutaj przy okazji jeszcze widzicie moją kolekcję Mandalorian, którzy są e, już wszyscy, już wszystko, co zamawiałem, mi przyszło. Wszystko, co tam miałem dawniej w kolekcji, jest ustawione, więc tak to wygląda. E, obecnie jest ich dwudziestu ośmiu, więc jest to naprawdę ładna liczba. To tak przy okazji. Więc film e, pokazujący nową jakość. E, taki krótki, nie będę długo przeciągał. W każdym razie naprawdę się cieszę, że mam ten nowy telefon. Teraz już będą, będzie lepsza jakość. E, od razu wam mówię, e, zabieram się niedługo za nową animację, więc to też wam się może spodobać. Czekajcie na to. No i dziękuję za oglądanie. Zachęcam do subskrypcji. No i do usłyszenia w następnych filmach. Także cześć.